Na tym posiedzeniu był pan poseł Marek Jakubiak. Proszę powiedzieć, jak to wyglądało i co to oznacza ta opowieść Donalda Tuska, który ujawnia de facto szczegóły tego spotkania, więc chyba i my jesteśmy zwolnieni z tajemnicy i pan poseł o histerycznej reakcji Andrzeja Dudy. Jak to wyglądało?
Po pierwsze, jak to Tusk, no w tej sprawie też konfabuluje. No, na szczęście protokoły są z tego posiedzenia i zapewne cały ten... Wiecie, to było tak, Łukasz, że no wiadomo, w RBN-ie najpierw prezydent ma przemówienie, potem druga osoba w państwie, trzecia osoba w państwie, potem premier. I tutaj dostał głos też pan Karol Nawrocki, chyba po to, żeby podziękować za zaproszenie, bo tak to wyglądało. I Donald Tusk, jak to zwykle, żebyśmy dobrze się zrozumieli. Ja tu działam zgodnie z konstytucją i w ogóle, ale nie możemy, bo wynik wyborów jest podważany i tak dalej, wiesz. I nie tylko się Duda zdenerwował, bo ja też się zdenerwowałem. Co to za jakieś teksty w ogóle? Co to za jakieś teksty? Ja mu powiedziałem wprost, panie premierze, odliczenia głosów to były komisje wyborcze, w których zasiadali przedstawiciele wszystkich komitetów wyborczych. Teraz to wy chcecie oszukiwać, teraz to chcecie oszukiwać wybory, czyli dokonać oszustwa, globalnego oszustwa, bo co to jest za sytuacja, że dwóch sędziów sądu rejonowego razem z prokuratorem ponownie głosy liczą? Co to jest w ogóle?
No,
Gdzie to w konstytucji jest napisane? W którym miejscu, pytam się, bo to brednie, co tam opowiada ten cały Tusk. No. Chcą przekręcić wybory. Chcą dokonać rumuńskiego wariantu, tylko w trochę inny sposób. Te wszystkie protesty wyborcze, one są kopiuj wklej. To jest po prostu robienie wyniku po to, żeby potem powiedzieć, że Nawrocki nie jest prezydentem, bo 30 tysięcy protestów było. Już nie będzie nikt pamiętał, że to są kartki papieru przepisane i wysłane z różnych stron Polski. Nikt tego nie będzie pamiętał kiedyś. Robią sobie po prostu zwyczajnie, już przygotowują się do sekowania, do torpedowania, że tak powiem, kadencji Nawrockiego. Taka jest prawda. Natomiast co do istoty, Duda nie histerycznie, tylko powiedział mu, co zrobi. A powiedział mu tak dosadnie, że Tusk mało nie spadł z krzesła. Tusk się kręcił, nie mógł sobie pozycji wygodnej do siedzenia znaleźć, no nie mógł się w ogóle odnaleźć. Także niech on nie mówi o histerycznej że tak powiem, wypowiedzi prezydenta, bo sam zachowywał się histerycznie co najmniej, jak zwykle zresztą.
No dobrze, ale to skoro mamy wyjaśnioną tą sytuację na posiedzeniu RBN-u, Rady Bezpieczeństwa Narodowego, to jeszcze po tej konferencji jeszcze raz w sprawie wyborów Donald Tusk zabrał głos, tym razem wpis na Twitterze, on wygląda następująco. Konstytucja, dwukropek i cudzysłów, wyborcy przysługuje prawo do zgłoszenia do Sądu Najwyższego protestu przeciwko ważności wyborów prezydenta, koniec cudzysłowu i kropka. Obowiązkiem sądu jest sprawdzenie każdego protestu i ponowne przeliczenie głosów w każdym budzącym wątpliwości przypadku, koniec, kropka. I na końcu też jest kropka. Tak napisał Donald Tusk. Tak jakby premier dołączał się do Romana Giertycha, bo były spekulacje, że Giertych na własną rękę, że Giertych robi coś, a Donald Tusk ich stopuje. No nie, to już wiemy, że nie. Donald Tusk albo cicho wspierał, albo nie, ale teraz głośno dołącza się do akcji Romana Giertycha, jakby uznał, że teraz trzeba uderzyć, że teraz jest szansa właśnie na co? Na pucz, na wywrócenie wyborów, na co?
No dobrze, ale to jak my się mamy czuć, jak w 23 roku były wybory do parlamentu i sąd podjął decyzję o ważności tych wyborów, nie rozpatrując żadnego protestu, bo tyle ich było. Cytuję dosłownie. Zdanie odrębne do sędziów Izby Nadzwyczajnej. Wygłosił sędzia, który po prostu oświadczył, że Sąd Najwyższy nie rozpatrzył żadnego, praktycznie żadnego sprzeciwu wyborczego, dlatego że tyle ich było. No. I co? I wszystko jest w porządku? 23 rok to jest okej? Teraz się nie podoba? Bo wtedy wygrali, a teraz przegrywają? No to tylko i wyłącznie miting uliczny tutaj sprawę rozstrzygnie.
Mówił o protestach Andrzej Duda, ale to jeszcze do tego przejdziemy. Na ile jest temperatura, na ile jak pan poseł czuł w Donaldzie Tusku, ale też w innych posłach, jak tam rozmawiacie między sobą, że rzeczywiście jest taka wola. O tym mówił dzisiaj, czy tam wczoraj pan poseł Szczerba, czy tam europoseł, który mówił, że być może 6 sierpnia to się nie wyrobi Sąd Najwyższy, że to nie jest termin do dotrzymania, że to jest takie, no, tam narasta taka chęć, żeby te wybory wywrócić, to jest plan Donalda Tuska?
Nie, no to jest oczywiste, no bo to wraca, że tak powiem, sprawa ponownych wyborów. Oni tam przygotują się, jak w Rumunii, przygotują się już do tych wyborów. Będą cieli, jak tylko będą mogli te wybory. I tyle. No. Natomiast powiem, że to w Polsce, Polska to nie Rumunia.
Zlekceważenie ponad 10 milionów głosów może doprowadzić do bardzo poważnej eskalacji ze strajkami generalnymi włącznie. Bo ja przypominam, że po tej drugiej stronie jest establishment, który czerpie z pracy ludu, a lud wybrał w swojej większości Karola Nawrockiego. No więc lud może powiedzieć już stop tego. My sobie teraz urlop na żądanie bierzemy na 3 dni, cała gospodarka stanie na 3 dni, a potem przyjdziemy do Warszawy wszyscy razem, no.
I taka może być odpowiedź o protesty wyborcze. Ja wtedy myślałem, że to przesada, że to jest nie tak, że to w ogóle niepotrzebny temat, ale o taki wariant parę ładnych tygodni temu w rozmowie z Andrzejem Dudą pytał Krzysztof Skowroński na antenie Radia Wnet. Posłuchajmy, bo ta odpowiedź wówczas prezydenta też jest ciekawa.
Pan z prezydentem elektem, to panowie mają świadomość, że mogą być jeszcze jakieś niespodzianki na tej drodze.
Panie redaktorze, zawsze może być wszystko oczywiście i oczywiście w polityce trzeba przewidywać różne scenariusze, ale ja nie bez kozery, czyli nie bez przyczyny apelowałem do moich rodaków o gremialne wzięcie udziału w wyborach, ponieważ to jest kwestia tego, co oznacza w istocie ten trud, który Polacy ponieśli idąc. Ludzie wybrali, 10 milionów 600 tysięcy zagłosowało
Więcej niż Solidarność.
10 milionów 600 tysięcy zagłosowało na Karola Nawrockiego. I premier Tusk, myślę, też wie, że ludzie mogliby się trochę zdenerwować, jakby próbował przekręcić te wybory i próbować doprowadzić do tego, żeby prezydent nie mógł objąć urzędu. I myślę, że powinien się liczyć z tym, że 10 milionów ludzi może mu wyjść na ulicę wtedy, a tego może nie przetrwać.
Tak mówił parę ładnych tygodni temu, bo to było tuż, to był pierwszy wywiad prezydenta Andrzeja Dudy dla naszego radia, pierwszy w ogóle pierwszy po wyborach.
No.
No i miał intuicję prezydent. Tylko pytanie, czy Donald Tusk przestał się bać tych 10 milionów ludzi? Jak to jest, że on idzie tak bardzo na ścianę, że on idzie w ten wariant wywrócenia wyborów?
On ma, powiem, że jak będą rozruchy, no to on tam się zamknie w tej swojej willi, policja go będzie strzegła i tyle. Natomiast w istocie swojej widzę wyraźnie, że ludzie zaczynają się denerwować. No. Ja miałem takie spotkanie w Aleksandrowie Łódzkim, to są pełne sale ludzi zaniepokojonych tą sytuacją i chcących coś robić. I ja nie wiem, czy długo się da powstrzymać ludzi na przykład przed agresją, bo tak naprawdę dziś agresywną jest tylko druga strona. Agresywna.
Teraz ostatnio szedłem tutaj sobie ulicą i też do mnie gość. I co? Przekręciliście te wybory. No więc wiesz, Łukasz, to jest po prostu mięso polityczne.
Ale to już gra, to już jest tak, że to stało się paliwem politycznym, że Roman Giertych już tam,
Tak. Tak. I to nawoływanie do zamachu stanu, bo to jest zamach stanu tak naprawdę. No to Giertych musi wiedzieć, bo jest adwokatem, jakie są sankcje za zamach stanu. On musi wiedzieć. Tu nie ma żadnego powodu do tego, żeby mówić, że były sfałszowane wybory.
ale to żeby było,
Jeszcze raz, mój przedstawiciel w Mińsku Mazowieckim, a więc w tym komitecie, w tym punkcie wyborczym, w którym dokonano tam podmiany nazwisk na sam koniec. Proszę Państwa, no przesłał mi zdjęcie no, tego pakietu, który został do PKW wysłany. I na tym zdjęciu wyraźnie widać, że wygrywa Karol, nie Karol, tylko Rafał Trzaskowski, a Karol Nawrocki przegrywa. I tam są ilości podpisu, tych głosów napisane na każdym pakiecie. Ja nie widzę tu powodu, jeżeli tu doszło do takiego czeskiego błędu w istocie u przewodniczącego komisji, to na litość boską takie i co, i na 30 parę tysięcy punktów wyborczych mamy kilka przypadków takich pomyłek czeskich? To jest źle?
ale to już stanowi pewien asunt, żeby to prowokować, to żeby było właśnie pretekst.
Pretekst. Tak.
Pretekst, żeby podważać wybory.
No.
No co ciekawe, często przewodniczącymi w tych komisjach albo w składach były osoby związane z Platformą. Nie wiem, czy to była przypadkowa pomyłka, ale też osoby, które są w komisjach, ja nie byłem nigdy, znam osoby, które były wiele razy w komisjach, mówię, że to, co mówił, bo dzisiaj Tusk na konferencji mówił o fałszerstwach, wprost użył tego słowa i oskarżył ludzi o fałszerstwo.
Oczywiście. Tak.
Wiele osób mówi, że to jest kompletna bzdura, to takie pomyłki wynikają raczej ze zmęczenia, gdzieś tam z nieogarniania. To jest tak, że stawki za to bycie w komisji są w tej chwili bardzo niskie, bo są niewaloryzowane, to jest 500-700 zł, 700 dla przewodniczącego, a praca jest na cały dzień, to już jest, jak wzięcie to przyjdzie na godzinę, to już jest poniżej stawki minimalnej de facto, bo czasami trzeba długo siedzieć i to właśnie tak wychodzi 30-25 zł za godzinę, a stawka minimalna jest 28 w tej chwili za godzinę. Więc to już jest tak, że tam są albo ludzie bardzo ideowi, albo tacy, którzy już rzeczywiście, wszyscy ci, którzy jakoś się kalkulowało, to już ktoś woli pójść sobie na nockę do pracy i zarobić dwa razy więcej niż siedzieć gdzieś te komisje, więc też jest taki dobór, selekcja jest negatywna, no to powoduje, że po prostu tych pomyłek jest więcej.
Tak, tak.
No ale Donald Tusk dzisiaj mówił wprost, ja tego nie wyciąłem akurat, ale mówił wprost, użył słowa fałszerstwa wyborcze, więc narracja jest ukuta. Pytanie, ile osób z nim pójdzie, ale to zanim to pytanie o Romana Giertycha, który wczoraj na Platformie X porównał sytuację do zamachu majowego.
I mówił, że wtedy Dmowski popełnił błąd, bo nie chciał eskalacji międzynarodowej i nie zgodził się na tłumienie buntu i to jest jego największa przewina, a jesteśmy w tym samym momencie, że właśnie Jarosław i Kaczyński i Karol Nawrocki to jest Piłsudski, a Roman Giertych, jak rozumiem, już się ubiera w szaty, albo Tuska ubiera w szaty Romana Dmowskiego, który właśnie chce albo nie chce się bronić przed zamachem stanu, a tym zamachem stanu są wygrane wybory demokratyczne przez Karola Nawrockiego. Co siedzi w głowie Romana Giertycha? Jaki tam jest kalkulacja?
Wiesz, ale to jest naprawdę ciężko mi się na ten temat rozmawia, bo to jest patologia zwyczajna. To, co oni robią, to jest patologia, to nie jest polityka, to jest patologia. I w sytuacji takiej, kiedy OBWE, Organizacja Obserwatorzy Międzynarodowych Wyborów, mówią, że były tam wykroczenia, ale akurat dotyczące Trzaskowskiego, a poza tym zostały przeprowadzone prawidłowo wybory, no to ja przepraszam bardzo, to kto ma jeszcze powiedzieć cokolwiek? No? Oczernianie narodu polskiego przez dwóch Niemców, Giertycha i Tuska, niczego tu nie wniesie, no. Tylko i wyłącznie skończy się to mitingiem. I po tamtej stronie ludzie powinni zacząć też myśleć, no.
Dobrze, ale z drugiej strony tam jest ta kalkulacja, a może chodzi tylko o to, nie o to, żeby wywrócić wybory, ale o to, żeby scementować, utwardzić swój własny elektorat. To, co pana posła spotkało, że chodzą ludzie, mówią, o, skończyli się wybory, żeby już nikt nie rozliczał Tuska, nie rozliczał Trzaskowskiego, nie pytał się, czy Tusk jest dobrym przywódcą, czy złym przywódcą, czy Trzaskowski był dobrym, czy złym kandydatem, żeby tych najtwardszych zostawić ze świadomością, ukradli nam wybory, a wtedy nikt się Tuska ani nikogo nie będzie czepiał i oni będą mieli święty spokój.
Mhm. No bo wiesz, to jest tak. Ich jest Europa, ich jest Polska, ich jest rząd i to stado baranów, wiesz, w Polsce to też jest ich. No po prostu pany świata, no, pany Polski. I teraz my wybierając sobie kandydata naszego, z kandydata z ludu, trzeba sobie jasno powiedzieć, no. Człowieka, który sam do wszystkiego doszedł. No to przypomnę tylko agresywną z ich strony kampanię wyborczą, a mimo tych wszystkich ścieków, które oni wylewali, tej nienawiści, tej fali hejtu z zagranicznych kont, tego całego brudu świata, który wylali na Nawrockiego, Nawrocki wygrywa. Bo tak Polacy uznali. I nic do tego Tuskowi ani Giertychowi. PKW ogłosiło wynik wyborów i do widzenia. Jest zamknięte, jest uchwała podjęta, wręczona i dzisiaj czekamy tylko i wyłącznie na na decyzję sądu, która z punktu widzenia formalnego podchodzi do tematu, a nie emocjonalnego.
I tak też będzie, ale jeżeli werdykt będzie nie po myśli Tuska i Giertycha, to się może dopiero rozpocząć pandemonium polityczno-prawne. Panie pośle, naszym gościem Marek Jakubiak, to jeszcze jeden wątek wprowadzę, a to będzie wątek związany z zagranicą, bo o tym też pisał właśnie Roman Giertych, chyba sugerując to wprost, ten wpis miał być taką, no tak się czasami robi, że się pewne aktualne myśli wplata w kostium historyczny, bo wtedy twierdził, że <laughs> Roman Dmowski nie zgodził się na, no bo mieli przyjść generałowie i powiedzieć, my ten bunt stłumimy, tylko on spytał, jak długo, on powiedział, oni powiedzieli kilkanaście dni, a nie, to trzeba zrobić w 3 dni, a jak nie, to będą poważne reperkusje zagraniczne, ja się na to nie mogę godzić. To chyba historia jest nieprawdziwa, o ile dobrze się orientuję, no ale to już pal licho, tak jest konstrukt Romana Giertycha. A tu rozumiem, jest taka sugestia: Donaldzie Tusku, ty się nie bój zagranicy, nie bój się reakcji Brukseli, nie oglądaj się na Berlin, na Unię Europejską, która pogratulowała Nawrockiemu zwycięstwa, nawet się na Trumpa nie oglądaj, nie bój się Trumpa, tylko idź na całość, idź na, no tak to trzeba powiedzieć, idź na pucz, idź na zamach stanu, a nie oglądaj się na obce potencje, bo z kolei wielu posłów mówi, nie odważy się Tusk na zamach stanu, na wywrócenie polskiej konstytucji, na unieważnienie wyborów, no bo właśnie zareagowałyby Stany Zjednoczone. Jak to jest w tych relacjach zagranicznych?
Nie, nie tylko Stany. Ja myślę, że Tusk powinien wiedzieć albo mieć taką wiedzę, że ponad 70% służb mundurowych zagłosowało za Nawrockim. To jest jasna deklaracja poglądu. Ja przypomnę o tak zwanej psiej grypie, kiedy chcieli pałować Polaków na Marszu Niepodległości i szykowali prowokacje. I policja zachorowała wtedy w całym garnizonie warszawskim na tak zwaną psią grypę. Tak sami nazwali to. Poza tym 80% wszystkich więźniów głosowało na Trzaskowskiego. To zobaczcie Państwo, w którym miejscu jesteśmy. W którym miejscu jesteśmy. I teraz do meritum. Musi Tusk uważać na takie rzeczy, bo Tusk jest nikim. W Europie Tusk jest popychadłem. Tusk, przypomnę tylko, jak Angela Merkel mówi o Tusku, on jest łatwy do układania. Więc to jest dzisiaj, to jest parias Europy. On jak mówi, że moje doświadczenie międzynarodowe, jakie on ma doświadczenie międzynarodowe? Że spod spódnicy Angeli Merkel nie wychodził? To takie doświadczenie mamy? Że w przenośni oczywiście, że Angela Merkel go za rączkę prowadziła po salonach i mówiła, to jest Donald Tusk, przywitajcie się z panem.
Potem Malta za pomocą też no, pewnych sztuczek Angeli Merkel, Malta go zgłosiła na przewodniczącego Rady Europejskiej. I Niemcy mówią, to jest kandydat, nawet nie powiedzieli jakiego kraju, tylko to jest kandydat na przewodniczącego Rady Europejskiej. I go
Nie no, bo to był kandydat Merkel i tyle. Rzeczywiście, a teraz nie ma Merkel.
no, 27 do 1. To co on stanowi? Pytam się, kim on jest w ogóle? No.
No i to jest pytanie, które też sam sobie musi zadać.
No.
Naszym gościem Marek Jakubiak. My się widzimy, słyszymy na antenie radia, na YouTubie również dzięki patronom. Jeszcze przypomnę, patronite.pl/radiownet. Wszystkim patronom bardzo dziękujemy i zachęcam Państwa do zostania patronami, zwłaszcza w takich momentach warto wspierać niezależne media, a do tego jeszcze, jeżeli Państwo nas oglądacie na YouTubie, a to jest ponad 1000 osób, to można zostawić subskrypcję, do czego bardzo Państwa zachęcam. A my teraz wprowadzimy osobę, od której jednak coś zależy w tej układance. Politycznie już bardzo słabiutki, ale formalnie jeszcze ma coś do powiedzenia Szymon Hołownia. Pytałem Szymona Hołownię, zresztą to omawialiśmy zresztą poprzednim razem, ale to przypomnę raz jeszcze, bo na tej konferencji wspólnie się pojawiliśmy jako dziennikarze, pan poseł jako parlamentarzysta patrzący ze schodów, ale ten cytat, tą odpowiedź na moje pytanie marszałka Sejmu
W konfrontacyjnej pozie.
w konfrontacyjnej pozie, jak zaznaczył wtedy marszałek Hołownia, ale ja celowo wróciłem do tego nagrania, bo pytanie, czy Szymon Hołownia nie zmieni zdania, ale tak mówił jeszcze ten ponad tydzień temu. Zobaczmy.
Chcę jasno powiedzieć, rozwiewając wszelkie wątpliwości, że ja stoję na stanowisku i też mam do tego podstawy i opinie prawne. Obowiązuje domniemanie ważności wyboru prezydenta w tym sensie, że Sąd Najwyższy musiałby stwierdzić nieważność tego wyboru, żeby można było podejmować zgodnie z konstytucją jakieś inne czynności. Nawet jeżeli uznalibyśmy, że są wątpliwości wobec Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i wydane przez nią orzeczenie o ważności wyborów nie istnieje, bo nie ma, to nie daje mi podstaw do tego, żeby wchodzić w kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej, a więc proponowałbym ukrócić na tym etapie te wszystkie koncepcje, że ponieważ wygrał nie nasz kandydat, to teraz zrobimy tak, że uznamy, że nie ma tego orzeczenia sądu, później ja podpiszę wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, a jak już podpiszę te wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, to zrobimy nowe wybory i może wygra nasz kandydat.
Tak jest.
My to mamy robić, czy kierować się taką logiką dlatego, że nasz kandydat przegrał, a ich wygrał? To jest zabawa państwem.
Tak mówił. Zresztą ja pytałem jako Radio Wnet, ale tutaj telewizja w Polsce 24 dokona tego wycinku najciekawszych fragmentów z tej wypowiedzi.
Może.
No i co? I teraz wszystko trochę od Szymona Hołowni zależy. Jeżeli on utrzyma tą swoją wersję z zeszłego tygodnia, to Donald Tusk ma duży problem, bo potrzebuje marszałka Sejmu do swojego planu, do tego zamachu stanu, no i potrzebuje też poparcia trzeciej drogi. Lewica pewnie pójdzie, ale Lewica i Koalicja Obywatelska to jest cały czas za mało żeby to przeprowadzić przez Sejm? Żeby zerwać Zgromadzenie Narodowe, żeby je przerwać, nie zwołać, to muszą mieć Hołownię do tego.
PKW, nie PKW, tylko polskie przepisy dotyczące ordynacji wyborczej stanowią, że do momentu zaprzysiężenia nowego prezydenta, prezydentem jest stary prezydent. Koniec, kropka. Czyli inaczej mówiąc, tam jest napisane wprost, że po zaprzysiężeniu prezydent ustępujący przekazuje obowiązki prezydenta nowo wybranemu prezydentowi. Koniec, kropka. Czyli dopóki nie zostanie zaprzysiężony nowy, jest stary. Nie ma tu nic innego ponad to. Więc Hołownia do niego dotarło, bo on kiedyś tam konfabulował, że on w każdej chwili może być. W Konstytucji jest napisane z kolei, że jeżeli prezydentowi coś się stanie, dlatego trzeba tak bardzo Nawrockiego pilnować teraz. Bo ci ludzie to są źli ludzie, którzy są gotowi na wszystko, więc trzeba naprawdę, Karol Nawrocki powinien mieć uszy i oczy z tyłu głowy i powinien się wystrzegać teraz publicznych wystąpień i tyle.
Ale o tym samym napisał, czy mówił w wywiadzie profesor, który zainicjował taki komitet poparcia dla Karola Nawrockiego, profesor Andrzej Nowak, historyk z Krakowa, że właśnie teraz trzeba fizycznie chronić Karola Nawrockiego, no bo to byłoby dla Donalda Tuska też łatwe rozwiązanie. Czy Donald Tusk do tej pory nigdy takich krwiożerczych tendencji nie przejawiał, więc też nie wiem, czy to nie jest przesada, no ale takie głosy się pojawiają, że tutaj jest także kwestia fizycznego bezpieczeństwa Karola Nawrockiego w grze.
Ale ja powiem tak, że to nie Tusk wcale musi. To mogą na przykład służby niemieckie zrobić. Nie? To tutaj to jest, Rosjanie mogą zrobić. Przecież to będzie rewolucja. Jeżeli Nawrockiemu coś się stanie, w Polsce dojdzie do rozlewu krwi. Bo adresat tej agresji będzie znany. Więc trzeba uważać na Nawrockiego ze wszech miar. I destabilizacja sytuacji w Polsce. Ja bym chciał jeszcze Giertychowi tylko powiedzieć, że w wyniku tego zamachu majowego zginęło w Warszawie od 400 do 600 osób. Warto by było, żeby Giertych pamiętał, bo jeżeli zginie choć jedna osoba, to będzie właśnie Giertych obciążony tą śmiercią. Bo on szczuje cały czas i nakręca, eskaluje sytuację konfrontacyjną.
Ale też widać, drogi pośle, jak to się zazębiło, jak to jeszcze tydzień temu mówiliśmy o tym trochę w żartach, trochę się śmiejąc. 2 tygodnie temu w ogóle tego nie uznałem za temat istotny, uznałem za jakieś takie bajdurzenia, a teraz wydaje się, że tak, że mamy poważną próbę robienia jakiejś trzeciej tury wyborczej przez Donalda Tuska i jego obóz. Że zrobiło się naprawdę poważnie.
Myślę, że to nie Tusk, tylko po prostu właśnie ta ekipa Giertycha, tych silnych razem, która nakręca tę spiralę i która na przykład spreparowała, bo z tego co wiemy, to tysiące jest kopiuj wklej, czyli nawet NIP Giertycha jest.
A tego PESEL, tego nie mogłem potwierdzić, starałem się, tutaj nie ma takiego potwierdzenia, natomiast faktycznie to wiem od sędziów Sądu Najwyższego, że to jest kilkadziesiąt tysięcy, być może około połowa protestów to jest kopiuj wklej protest Giertycha. Czasami podpisane protest wyborczy od Giertycha albo protest wyborczy mecenasa Giertycha. I to są takie cały pokój, z całymi, bo to trzeba wszystko skatalogować, do teczki, nadać sygnaturę, to jest cała masa roboty kancelaryjnej, ale jak mi mówił rzecznik Sądu Najwyższego profesor Stępkowski, oni wykryli 8 matryc. Najpopularniejsza jest ta od Giertycha, ale jest też 7 innych, które też mają po kilka tysięcy, po kilkaset stu, takich samych. Ktoś też napisał i rozesłał. Teraz to wszystko trzeba zdiagnozować i wszystko łącznie będzie rozpatrywane, ale tak, Roman Giertych użył swojej machiny propagandowej i kilkadziesiąt, 20, 30 tysięcy takich samych podpisów zasypał Sąd Najwyższy, a tylko dokończymy, było zabawniej. A teraz Adam Bodnar żąda, żeby każdy jeden, taki sam w treści, ale żeby każdy ten protest odsyłać mu do prokuratury, żeby ona to opiniowała. Co może trwać ad calendas graecas, co może trwać dłużej niż 6 sierpnia. I tak chcą te wybory też załatwić, przeciągając to.
No myślę, że Sąd Najwyższy, myślę, że Bodnar nie ma wpływu na Sąd Najwyższy.
No ale o tym mówił Tusk na konferencji, mają prokuraturę, i prokuratura może się wciskać, właśnie opiniować, dostawać tak, no bo jeżeli mówi się o fałszerstwach, to jest śledztwo, to jest kodeks karny, to jest przestępstwo.
Ale on nie ma wpływu na wynik wyborczy. To są protesty, które mają dotyczyć na przykład pomyłek wyborczych, czy też fałszerstw wyborczych w postaci zjawienia się na przykład obcych kart zaznaczonych, nie? Czyli ponadnormatywnych jakichś tam.
No tak, ale jak na razie prokuratura Bodnara, to wiem z Sądu Najwyższego, żąda, żeby każdy jeden protest, nawet taki sam, których jest 30 tysięcy, ten sam w treści, żeby każdą sztukę do nich odsyłać, żeby oni to opiniowali.
No to myślę sobie, że to procedura nie jest żadna.
Co może potrwać ponad miesiąc.
Nie, no oczywiście, że to o to chodzi.
Znaczy sąd, ja oczywiście tak pytałem się sędziów i podpytywałem, że oni raczej nie widzą takiej potrzeby i że będą część wniosków prokuratury być może odrzucać, będą się zastanawiać, ale że nie widzą podstaw do realizacji takich działań, no ale to będzie teraz nacisk na Sąd Najwyższy.
No.
Gra jest rzeczywiście wysokiej stawki.
No i proszę, i zobaczcie Państwo, że sytuacja idzie tak, że się konfabuluje prawo, że prawo się falandyzuje, prawo dzisiaj nie istnieje i po prostu tych ludzi, tych szkodników musimy odstawić od władzy, no. Bo oni rozwalą nam Polskę, naprawdę, rozwalą nam Polskę.
To już na koniec rozpadła się trzecia droga, trochę na marginesie. Czy przy okazji tej szarży, bo część osób mówi próby puczu, czy próby właśnie złamania konstytucji przez Donalda Tuska, nieuznania wyniku wyborów, ta koalicja może się rozpaść, że PSL i Hołownia uznają, no to już jednak jest za daleko, to już jednak Donald Tusk być może oszalał, posadał zmysły i my już jako trzecia droga PSL czy Hołownia nie chcemy w tym uczestniczyć, bo to już są bardzo poważne wyroki karne, także dla nas wolimy się w to nie bawić i poprzez tą szarżę na wybory Donald Tusk straci większość.
O Jezu, no, należy po prostu modlić się o mądrość, no. I ja bym wszystkich po prawej stronie prosił, żeby z szacunkiem odnosić się do Hołowni i do Kosiniaka-Kamysza, bo to jest jedyna nadzieja na skrócenie tej kadencji, no. To jest jedyna nadzieja. I bez względu na to, co my myślimy na ten temat, albo bez względu na to, jakie mamy przekonania w tej sprawie, musimy do kieszeni schować te wszystkie przekonania w tej sprawie i proszę Państwa, musimy robić wszystko, żeby Hołownia i Kosiniak zrozumieli, że biorą w czymś paskudnym udział, w związku z tym lepiej będzie, jak przejdą na prawą stronę mocy.